No, czekamy na rakietę. Zaraz się powinna pojawić na horyzoncie.
Ojej!
Jest! Ale coś słabo, pomału idzie, nie? Bardzo pomału. Bardzo dziwne. Może ona do nas leci?
Nie, szybko leci.
Chyba do nas leci. A teraz już na bok widać. O, coraz lepiej.
Meteor.
O, już jest w kosmosie, bo już przeszła przez chmury. Zniknęła w chmurach chyba. Może tam są chmury jakieś. Teraz widać, znowu się przebija. Lekko. No i tyle, nie będzie nic widać więcej. Przez atmosferę jak przechodzi, to już później nie ma takiego płomienia, bo już nie ma tlenu. Dobra.